Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj pierwszy filmik. Postanowiłem na pierwszy ogień rzucić, dosłownie na pierwszy ogień, postanowiłem rzucić doświadczenie, w którym otrzymamy sobie ogień no, bez zapałek. Co będzie nam potrzebne w tym eksperymencie? Będzie nam potrzebny nadmanganian potasu, który sobie tutaj już przygotowałem, usypałem sobie z większego opakowania, oraz będzie nam potrzebna gliceryna. Będziemy utleniali glicerynę, gliceryna, jak wiecie, z alkoholem. Będziemy utleniali przy pomocy nadmanganianu potasu. No i co? Bierzemy się do roboty. Aha, pamiętajcie, podczas wykonywania tego typu doświadczeń zawsze stosujcie środki ochrony, czyli rękawiczki oraz koniecznie okulary. Można nam coś pysnąć, można coś chlapnąć. Oczy mamy jedne, chrońmy je. Bierzemy za robotę. Więc tak, na jakąś podstawkę, w tym przypadku będzie to cegła. Dlaczego cegła, a nie na przykład talerzyk? Dlatego, że cegła ma bardzo dużą masę i no, stosunkowo wolno się będzie nagrzewała w stosunku do talerza. Talerz by nam pękł. Natomiast na cegle możemy to spokojnie zrobić, nic się na pewno nie stanie. Z talerzykiem próbowałem, pęka od razu. Usypiemy sobie malutki kopczyk na cegle z nadmanganianu potasu i w środku zrobimy małe zagłębienie. Teraz wlejemy w to zagłębienie kilka kropelek gliceryny. Myślę, że 4 kropelki wystarczą. I co? Nic się nie dzieje, prawda? Czekamy. Czekamy. Szybkość zachodzenia tej reakcji zależy od warunków zewnętrznych, od temperatury, w jakiej to się dzieje, oraz zależy też od wielkości kryształków nadmanganianu potasu. O, i proszę bardzo. Oczywiście odsunę się może troszeczkę. Mamy efekt. Mamy efekt. Doświadczenie przebiegło dosyć szybko. Jak widzicie, temperatura wytworzyła się bardzo wysoka, ponieważ ten żar tutaj mamy bardzo taki mocno czerwony. Już w tej chwili zaczyna blednąć, no już zgasł całkowicie. To było doświadczenie w skali mini, takie, które mogłem wykonać w mieszkaniu. A teraz zapraszam na dwór, gdzie zrobimy doświadczenie w znacznie większej skali.
To by było tyle na dziś. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i zapraszam na mój kanał na następny film, który pojawi się już niebawem. Cześć!